Muszę Państwu się pochwalić, że naszym naukowcom udało się wyodrębnić enzym E S K. Jest to, proszę Państwa, enzym, e, enzym skumulowania kalorii. Wartość energetyczna cząstki pokarmowej wówczas wynosi dwa tysiące szesnaście kalorii. W skrócie ów enzy-, enzym nazywa się E S K dwa tysiące szesnaście. Enzym ów produkują gruczoły, które na cześć ojców założycieli, y, Instytutu C trzydzieści trzy Żwirka i Muchomorka nazwaliśmy cycuszkami Żwirka i Muchomorka. W jelicie krętym bytują pasożyty. Gdy będziemy przechodzić, zwrócicie Państwo uwagę i na chwileczkę tam zatrzymamy się, żeby owego pasożyta z organizmu eksmitować.
Jestem tasiemcem! Mam metra półtora.
Ja jestem tutaj w centrum tego, tego stołu, tego bloku operacyjnego i ja jestem jakby utożsamieniem i, y, tego tasiemca.
Owijam się na szyi. Wyhodowałeś wewnętrznego potwora.
Wiadomo, że za chwilę jest tutaj jelito grube, ale tasiemiec nie ma czego tam szukać i tutaj sobie swoje gniazdko jakby urządził i tutaj właściwie wszystko zjada z organizmu, yy, pasożyt po prostu. I odbywa się czterech turntablistów plus jeden V J i jeszcze taki reżyser, realizator dźwięku, gdzie po prostu przez endoskopię będą wchodzić w, wewnątrz organizmu i próbować go usunąć. Wiadomo, jeżeli chodzi o turntablist, oni tną dźwięki na milimetrach i będą próbowali na milimetrach wewnątrz organizmu po prostu go usunąć.
Potwora. Nim zdążysz nachylić się nad miską, ja zjadam wszystko. Mikro, mikro, jest mi przykro. Mikroelementy.
Zająłem się takimi ostatnimi formami, które e, znajdują się w naszym układzie pokarmowym. Jelito cienkie, gdzie wchłania się no tam ważne jeszcze treści e, wartościowe dla naszego układu pokarmowego. Później jelito grube, formowanie kału. E, kał podróżuje e, wszystkimi elementami jelita grubego. Jest e, począwszy od, e, począwszy od chłopaków, którzy są omamieni grą na strzelanki na komputerze, przez, e, przez dziewczyny, które są już tak bardzo niepoczytalne i, i niemądre, że szukają na portalach społecznościowych największych zbrodniarzy wojennych.
Ta trzustka gdzieś w nas jest. Ja, ja, cokolwiek byśmy nie robili, to, to ona jest obecna, więc wychodząc z tego założenia mogłem po prostu być sobą.
Żółć, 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 żółć!
Akurat była sugestia yy, motywu łodzi podwodnej, yy, żółtej łodzi podwodnej. W całości jest to dużo, dużo kontrastów i chyba to, no, każdy z nas to każde stanowisko, każdy organ spełnia swoją ważną rolę.
Opuszczamy wypreparowany układ pokarmowy. W czerwonej koszuli wielki defekator.
Próbuję znaleźć ten moment zastanowienia nad tym wszystkim, co jest wokół nas. E, I wydaje mi się, że ten moment skupienia każdy z nas znajduje właśnie w takim otoczeniu.
Mam nadzieję, że te emocje nie poszły w powietrze, a to, co gramy, nie da się inaczej wyrazić, jak tylko poczuć.
Dziękujemy Państwu. Zapraszamy do wyjścia.